W dzisiejszym odcinku Faktów Kryminalnych zobaczymy atak na infrastrukturę krytyczną w Berlinie, spektakularna akcja fińskiej Straży Granicznej, przerażające zabójstwo lekarki przez Ukraińca. Prokuratura rejonowa w Olecku skierowała do sądu akt oskarżenia przeciwko 41-letniemu właścicielowi gospodarstwa agroturystycznego na Mazurach. Mężczyzna odpowie za nieumyślne spowodowanie śmierci pięcioletniej dziewczynki, która wypoczywała tam wraz z rodzicami. Na dziecko spadła drewniana belka, do której przymocowany był hamak. Jak poinformowała prokuratura okręgowa w Suwałkach, do tragicznego zdarzenia doszło w maju 2025 roku w gospodarstwie agroturystycznym w okolicach Gołdapi. W obiekcie przebywała grupa znajomych wraz z dziećmi, którzy korzystali z przygotowanej dla gości stodoły, zaadaptowanej na cele wypoczynkowe. W pewnym momencie w stodole bawiły się dwie dziewczynki leżące w hamaku. Konstrukcja była zawieszona na pionowych drewnianych belkach. Nagle jedna z nich przewróciła się i z dużą siłą uderzyła pięciolatkę w głowę. Mimo natychmiastowej akcji reanimacyjnej prowadzonej na miejscu, dziecka nie udało się uratować. Dziewczynka zmarła na miejscu zdarzenia. W toku śledztwa prokuratura ustaliła, że konstrukcja, do której przymocowany był hamak, została wykonana nieprawidłowo. Drewniane belki nie spełniały podstawowych wymogów bezpieczeństwa i nie były odpowiednio zabezpieczone przed przewróceniem. Za sposób montażu odpowiadał właściciel obiektu. 41-letni mężczyzna usłyszał zarzut nieumyślnego spowodowania śmierci dziecka, a także nieumyślnego narażenia pozostałych uczestników wypoczynku na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia lub ciężkiego uszczerbku na zdrowiu. Prokuratura uznała, że zaniedbania w zakresie bezpieczeństwa miały bezpośredni wpływ na przebieg tragedii. Akt oskarżenia trafił już do sądu. Oskarżonemu grozi kara do 5 lat pozbawienia wolności. Kolejny obywatel Ukrainy został przymusowo wydalony z terytorium Polski po decyzji Straży Granicznej o zobowiązaniu go do powrotu. Funkcjonariusze uznali, że dalszy pobyt mężczyzny stanowi zagrożenie dla porządku publicznego. Jak poinformowała Straż Graniczna w piątkowym komunikacie, 30 grudnia cudzoziemiec pod konwojem funkcjonariuszy z placówki Straży Granicznej w Sanoku opuścił Polskę przez przejście graniczne w Medyce. Następnie został przekazany stronie ukraińskiej. Kilka dni wcześniej mężczyzna został zatrzymany przez policjantów z Brzozowa po tym, jak prowadził samochód pod wpływem alkoholu. Sprawa trafiła do sądu, który wymierzył mu karę grzywny w wysokości 4000 zł oraz świadczenie pieniężne w kwocie 5000 zł na rzecz Funduszu Pomocy Pokrzywdzonym oraz pomocy postpenitencjarnej. Orzeczono również przepadek pojazdu, którym się poruszał, oraz pięcioletni zakaz prowadzenia wszystkich pojazdów mechanicznych. Niezależnie od decyzji sądu, komendant placówki Straży Granicznej w Sanoku wydał wobec cudzoziemca decyzję administracyjną o zobowiązaniu do powrotu do kraju pochodzenia. Jednocześnie nałożono na niego pięcioletni zakaz wjazdu na terytorium państw strefy Schengen.
Po zakończeniu procedur obywatel Ukrainy został pod konwojem doprowadzony do granicy i wydalony z terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Dziennik Berliner Zeitung opublikował pełną treść listu, który pojawił się krótko po pożarze mostu kablowego w południowo-zachodniej części Berlina. Dokument został podpisany przez tzw. Grupę Wulkan, a jego autorzy wprost przyznali się do przeprowadzenia sabotażu infrastruktury energetycznej miasta. Autentyczność listu została potwierdzona przez niemieckie służby, które uznały go za wiarygodny element materiału dowodowego. W liście sprawcy napisali, że w nocy przeprowadzili celowy atak na elektrownię gazową w dzielnicy Berlin-Lichterfelde. Według ich relacji skutkiem działania miały być przerwy w dostawach energii elektrycznej w zamożniejszych częściach południowo-zachodniego Berlina, w tym w dzielnicach Wannsee, Zehlendorf oraz Nikolassee. Autorzy dokumentu podkreślili, że ich celem nie było samo wywołanie blackoutów, lecz uderzenie w system energetyczny oparty na paliwach kopalnych. Jednocześnie przeprosili mniej zamożnych mieszkańców dotkniętych awarią, zaznaczając, że ich współczucie wobec wielu właścicieli willi w tych dzielnicach jest ograniczone. Od początku dochodzenia berlińskie władze zakładały, że nie doszło do przypadkowej awarii technicznej. Senator do spraw gospodarki Franziska Giffey poinformowała, że charakter uszkodzeń wyklucza losowy incydent. W rozmowie w programie Abendschau na antenie publicznego nadawcy RBB wyjaśniła, że zapalniki zostały umieszczone bezpośrednio pod kablami wysokiego napięcia. Jej zdaniem siła nagrzewania i długotrwałość pożaru były znacznie większe niż te, które mogłaby wywołać tak zwana bomba kulowa. Dodatkowo podkreśliła, że zabezpieczenia infrastruktury energetycznej nie pozwoliłyby na tak poważne zniszczenia w wyniku przypadkowego zdarzenia. W wyniku sabotażu doszło do jednej z największych awarii zasilania w tej części Berlina w ostatnich latach. Początkowo prądu pozbawionych zostało około 45 tysięcy gospodarstw domowych oraz ponad 2200 firm. Zakłócenia objęły kluczowe dzielnice południowo-zachodniego Berlina, w tym Nikolassee, Zehlendorf, Wannsee oraz Lichterfelde. Problemy z zasilaniem dotknęły nie tylko mieszkańców, lecz także lokalne przedsiębiorstwa i infrastrukturę usługową. Spółka Stromnetz Berlin poinformowała, że w kolejnych godzinach po pożarze udało się częściowo przywrócić dostawy energii. Prąd wrócił do około 7 tysięcy gospodarstw domowych oraz 150 odbiorców komercyjnych. Mimo to znaczna część sieci nadal wymagała naprawy, a służby techniczne pracowały w trybie ciągłym nad usunięciem skutków ataku. Policja i prokuratura traktują sprawę jako atak o podłożu politycznym i prowadzą śledztwo w kierunku przestępstwa sabotażu infrastruktury krytycznej. Niemieckie władze podkreślają, że działania wymierzone w sieć energetyczną stanowią bezpośrednie zagrożenie dla bezpieczeństwa mieszkańców i nie mogą być usprawiedliwiane ideologicznymi hasłami, niezależnie od deklarowanych motywów sprawców.
Dwaj policjanci trafili do szpitala po groźnym wypadku drogowym, do którego doszło w miejscowości Studnica na Dolnym Śląsku. W ich radiowóz uderzył samochód osobowy prowadzony przez 34-letniego mężczyznę, który uciekał przed kontrolą drogową. Jak się później okazało, kierowca objęty był dwoma sądowymi zakazami prowadzenia pojazdów. Do zdarzenia doszło w godzinach porannych. Policjanci patrolujący Chojnów w powiecie legnickim zwrócili uwagę na samochód z wyraźnie uszkodzonym przodem. Funkcjonariusze postanowili zatrzymać pojazd do kontroli drogowej. Kierowca jednak zignorował sygnały policyjne i rozpoczął ucieczkę drogą krajową nr 94 w kierunku Legnicy. W pościg włączyła się druga załoga policyjna, która nadjeżdżała z przeciwnego kierunku. Na łuku drogi w miejscowości Studnica doszło do zderzenia uciekającego pojazdu z radiowozem. Siła uderzenia była na tyle duża, że dwaj funkcjonariusze odnieśli obrażenia i zostali przetransportowani do szpitala. Jak poinformowała policja, ich życiu nie zagraża niebezpieczeństwo. Legnicka policja wyjaśniła, że działania funkcjonariuszy były podyktowane realnym i bezpośrednim zagrożeniem dla innych uczestników ruchu drogowego. W związku z tym radiowóz został użyty jako środek przymusu bezpośredniego w celu zatrzymania pojazdu, którego kierowca stwarzał poważne ryzyko na drodze. 34-letni mężczyzna, który uciekał przed policją, również trafił do szpitala. Badanie wykazało, że miał w organizmie 0,4 promila alkoholu. Dodatkowo ustalono, że prowadził samochód mimo dwóch obowiązujących sądowych zakazów prowadzenia pojazdów. Policjanci odkryli także, że tablica rejestracyjna w jego samochodzie była przerobiona. Od mężczyzny zostanie pobrana krew do dalszych badań, aby sprawdzić, czy znajdował się pod wpływem środków odurzających. Za niezatrzymanie się do kontroli, ucieczkę, kierowanie pojazdem mimo zakazów oraz inne naruszenia prawa grozi mu kara do 5 lat pozbawienia wolności. Sprawą zajmuje się prokuratura. Fińskie służby opublikowały nagrania z akcji zatrzymania statku Fitburg, który jest podejrzewany o udział w uszkodzeniu podmorskiego kabla światłowodowego biegnącego po dnie Morza Bałtyckiego. Kabel ten łączył Finlandię z Estonią i stanowił element infrastruktury telekomunikacyjnej pomiędzy oboma krajami. Do zatrzymania jednostki doszło 31 grudnia. Statek Fitburg pływał pod banderą St. Vincent i Grenadyn, jednak według fińskich służb był jednostką rosyjską. W chwili interwencji znajdował się na wodach fińskiej wyłącznej strefy ekonomicznej. Statek wypłynął wcześniej z Petersburga i zmierzał w kierunku Izraela. Uwagę służb zwrócił fakt, że w momencie zatrzymania jednostka miała opuszczoną kotwicę, co w kontekście uszkodzenia infrastruktury podmorskiej wzbudziło poważne podejrzenia.
Akcja zatrzymania została przeprowadzona na pełnym morzu i miała charakter skoordynowanej operacji kilku formacji. Uczestniczyli w niej funkcjonariusze fińskiej policji, marynarki wojennej oraz Straży Przybrzeżnej. Na opublikowanych nagraniach widać moment podejścia służb do statku oraz wejście na pokład. Załoga liczyła 14 osób. Tworzyli ją obywatele Rosji, Kazachstanu, Azerbejdżanu oraz Gruzji. W toku prowadzonego śledztwa fińskie organy ścigania podjęły decyzję o zastosowaniu środków zapobiegawczych wobec części załogi. Dwóch członków załogi zostało tymczasowo aresztowanych, natomiast wobec kolejnych dwóch zastosowano zakaz opuszczania kraju. Pozostałe osoby pozostają do dyspozycji śledczych. Prowadzący sprawę komisarz Risto Lohi zwrócił uwagę, że okoliczności tego zdarzenia są bardzo podobne do incydentów z poprzednich lat. W jego ocenie wspólnym elementem jest fakt, że w każdym z tych przypadków chodziło o statki towarowe wypływające z rosyjskich portów. Zdaniem fińskich służb taki schemat nie może być traktowany jako przypadkowy. Finowie przypominają również sytuację sprzed roku, gdy tankowiec Eagle S, płynąc z Petersburga z opuszczoną kotwicą, miał doprowadzić do uszkodzenia kabli telekomunikacyjnych oraz połączenia energetycznego pomiędzy Estonią a Finlandią. W tamtym przypadku również analizowano możliwość celowego działania lub rażącego zaniedbania. Jak poinformował fiński operator telekomunikacyjny, obecne uszkodzenie kabla nie wpłynęło na ciągłość świadczonych usług. Mimo to sprawa traktowana jest bardzo poważnie ze względu na znaczenie infrastruktury podmorskiej dla bezpieczeństwa państwa i stabilności połączeń międzynarodowych. Śledztwo w sprawie roli statku Fitburg oraz jego załogi jest kontynuowane. Dramatyczne okoliczności zabójstwa 54-letniej lekarki wstrząsnęły Węgrowem i okolicami. Kobieta zginęła z rąk swojego 45-letniego partnera. Zarówno ofiara, jak i podejrzany byli obywatelami Ukrainy. Po brutalnym ataku mężczyzna próbował zatrzeć ślady zbrodni, ukrywając ciało i przysypując je ziemią przy jednej z posesji w miejscowości Turna pod Węgrowem. Sprawca przyznał się do zabójstwa i został tymczasowo aresztowany. Ofiarą była Walentyna O., lekarka pochodzenia ukraińskiego, od lat mieszkająca w Węgrowie i pracująca w tamtejszym samodzielnym publicznym zakładzie opieki zdrowotnej. Wśród współpracowników i pacjentów uchodziła za osobę wyjątkowo życzliwą, empatyczną i bardzo sumienną. Była znana z punktualności i pełnego zaangażowania w pracę, dlatego jej nagła nieobecność od razu wzbudziła poważny niepokój. W poniedziałek, 15 grudnia, lekarka bez żadnego uprzedzenia nie pojawiła się w pracy. Nie odbierała telefonów ani nie odpowiadała na wiadomości, co było całkowicie niezgodne z jej dotychczasowym zachowaniem. Zaniepokojone koleżanki próbowały skontaktować się z nią osobiście, jednak w domu również nikogo nie zastały.
Kobieta nikomu nie wspominała o planowanym wyjeździe ani urlopie, dlatego jej zaginięcie zostało zgłoszone policji. Rozpoczęte poszukiwania doprowadziły funkcjonariuszy do niewielkiej miejscowości Turna na Mazowszu. To właśnie tam, w rowie przy jednej z posesji, odnaleziono ciało zaginionej kobiety. Zwłoki były częściowo przysypane ziemią, co jednoznacznie wskazywało na próbę ukrycia zbrodni. Wstępne ustalenia wykazały poważne obrażenia głowy, które mogły bezpośrednio doprowadzić do śmierci. Śledczy nie mieli wątpliwości, że doszło do zabójstwa. Od początku podejrzenia kierowano w stronę 45-letniego partnera lekarki, również obywatela Ukrainy. Mężczyzna został zatrzymany w ramach prowadzonego śledztwa i doprowadzony do prokuratury. Podczas czynności procesowych przyznał się do pozbawienia kobiety życia. Prokuratura oficjalnie nie ujawnia szczegółowych motywów zbrodni. Nieoficjalnie wiadomo jednak, że tragedia była finałem awantury pomiędzy partnerami. Z ustaleń wynika, że Walentyna O. chciała zakończyć związek, co wywołało u mężczyzny gwałtowną reakcję i doprowadziło do eskalacji przemocy zakończonej śmiercią kobiety. Na wniosek prokuratora Sąd Rejonowy w Węgrowie zastosował wobec podejrzanego 3-miesięczny tymczasowy areszt. 45-letni obywatel Ukrainy usłyszał zarzut zabójstwa, za który grozi mu kara dożywotniego pozbawienia wolności. Śledztwo w sprawie okoliczności tej zbrodni jest kontynuowane. Jeśli chcesz być na bieżąco z faktami kryminalnymi, zapraszam do subskrypcji kanału oraz pozostawienia polubienia.